Witam serdecznie, Nikola Celińska, Telewizja Sitnik. Dzień Babci i Dziadka to wspaniała okazja do spędzania czasu wśród najbliższych i uczenia szacunku dla osób starszych. To także czas, w którym wnukowie mogą okazać swoją miłość i wdzięczność za troskę, którą otrzymują od swoich dziadków. W takiej atmosferze odbył się Dzień Babci i Dziadka w Sitniku. Na scenie Gminnego Ośrodka Kultury specjalnie dla babci i dziadków zaprezentowali się prawie wszyscy uczniowie naszej szkoły. Seniorzy byli zachwyceni poziomem artystycznym i pomysłowością młodych wykonawców. Imprezę przygotowała pani Aneta Karpowicz i pan Mariusz Polak. Zapraszamy również na stronę radio biper kropka info, gdzie możecie zobaczyć wywiad z panią dyrektor Marzeną Demeszko oraz obejrzeć zdjęcia z tej uroczystości. Do zobaczenia, Nikola.